Cześć! Przedstawiam Wam swojego nowego kolegę, robota przemysłowego inwalidę. Ale co tu się w ogóle stało, jak ja tego gościa zgarnąłem na stopa, to zacznijmy całą historię od początku. A na wstępie tradycyjnie zwierzyniec. No nie ma to jak pogoń za śniadaniem. Pokaż to śniadanie. O! I zwiało. To dopiero. <laughs> A koty to dopiero mają fazę, żeby szkolić te mys- myszy przed zjedzeniem. Się mysz musi nastresować. Może ją wypuścimy. No jeszcze w stanie jest takim, że, że może pożyć. Dobra, kocie, dostaniesz coś innego. Ja wypuszczam tego myszora, już się za długo tu stresuję. Oj, jeszcze mi zwieje. Dobra, idę na pole. Mieszkaj sobie tutaj z dala od kotów i domostwa. Chyba jakaś żona chłopowi robiła porządki, bo znalazłem całą miskę procesorów. Dwa takie dosyć stare. A zajrzałem tam tylko z powodu radiatora. Mówię, kurczę, taki fajny radiator do stabilizatorów napięcia, jakby jakiś zasilacz budować, to akurat. A tutaj kupa złota. No jeszcze fajeczka do kosiarki, chociaż to jest do większego silnika Briggs Stratona, do kosiarki samojezdnej. I tak naprawdę ja bym potrzebował pod innym kątem wejście do tej fajki na przewód wysokiego napięcia. Ale moja jest, się rozleciała wewnątrz, coś się wykręciło, wypadło. Jakiś węgielek wyleciał w trawę i do widzenia, więc może z dwóch fajek uda mi się złożyć jedną, ale procesory dosyć ciekawe. Będę musiał to spakować jakoś tak, żeby nie straszyło tym złotem na wadze. Małe lokalne złomy są najlepsze, bo ludzie mają różne dzikie, dziwne pomysły. Tutaj na przykład giętarka do blachy, która nie jest jakoś super długa, jeśli chodzi o długość roboczą, ale zbudowana jest w miarę solidnie.
A tutaj silnik do łodzi spalinowy, dwucylindrowy, stary, prawdopodobnie radziecki, ale mogę się mylić. W tej technologii marynistycznej nie jestem zbyt dobry, natomiast wygląda on naprawdę na wiekowy. Ktoś do niego zamocował na stałe kółka, przyspawał. Zaraz spróbuję pokazać. O, w ten sposób. To już jest inwencja własna. Myślałem, że to sitko od maszynki do mielenia mięsa, ale nie, nie. To jest gaźnik, znaczy resztka jakiegoś filtra w gaźniku. No i teraz, jeżeli przekładnia byłaby dobra, no to to jeszcze byłaby baza na elektryka. Podobnego jak ostatnio przerabiałem, jeśli chodzi o sterowanie. No w całości waży to sporo. Gdyby odwalić silnik, pewnie byłoby dużo mniej. Mogliby to policzyć jako aluminium. No ale zobaczę jeszcze. Obejrzę to dokładnie i zastanowię się, czy to w ogóle ma sens. Zdecydowałem się na półki do regałów, które pobrałem ostatnio, bo są w stanie niezłym. I jak mam się szarpać z jakąś płytą meblową, która mi się pofaluje później od obciążenia czy wilgoci w powietrzu, to szczerze mówiąc wolę zapłacić tam tą sto pięćdziesiąt czy dwieście złotych i mieć po prostu spokój na zawsze. Jedna półka o wymiarach czterdzieści centymetrów na sto trzydzieści waży pięć kilogramów i czterdzieści deko, więc nie jest to jakiś tam drogocenny zakup. Około osiem złotych za półkę. To nie jest źle. Wsporniki widzę, że też są takie trochę delikatniejsze, więc chyba wsporniki też wezmę do tych półek. Krótsze, nie będą się ciąć tamtych. Tamte można wykorzystać do czegoś innego. Załadowane, można jechać. A to tutaj to abażur do kuchni letniej. Nawciągałem jak małpa kitu tych grubych i długich wsporników, a znalazłem dużo, dużo cieńsze. No, w sumie przy tych parametrach no to, to nie musi być dwa razy grubsze. No wystarczy, że to będzie z blachy dwa i pół milimetra, a nie z jakiejś tam trójki czy czwórki. I dedykowane do półek czterdziestek, bo półki szersze, które były dostępne na innym punkcie skupu z kolei, gdzie kupiłem pozostałe klamoty, chciałem ciąć po to, żeby uzyskać no nie większą głębokość niż czterdzieści centymetrów, a te są akurat czterdziestki, więc dlatego zdecydowałem się zakupić taki zestaw, ale zaraz chwila prawdy i sprawdzę, czy moje słupki mają identyczny rozstaw mocowania. Na szczęście pasuje wszystko. A tu jest porównanie. Tu jest to, co nabyłem teraz.
A tu jest drugi. No jest różnica w grubości, tam nie ma co gadać. Zresztą ten jest ciężki, waży siedemdziesiąt kilogramów, a podejrzewam, że te krótsze to ze dwa tyle ważą. No ale dobra, nie jest źle, akurat mam dosyć dużą powierzchnię do zagospodarowania, a jakby się okazało, że jest za duża do tego, co zakupiłem, to jest jeszcze sporo innych możliwości, gdzie pozbyć się nadmiaru dobrych, fajnych rzeczy oczywiście. Bilans tego konkretnego środkotygodniowego wypadu to giętarka do blachy, pokażę ją później, może uda mi się jakoś podczyścić, podmalować. dwadzieścia cztery półki o wymiarach czterdzieści na sto trzydzieści, dwie brązowe. Wydaje mi się, że są z grubszego materiału, ale to może być tylko złudzenie. Abażur oświetlenia kuchni letniej w całkiem niezłym stanie, choć ktoś go wywalił, bo są lekkie ślady obicia. pięćdziesiąt wsporników do tychże zacnych półek i procesory w liczbie dwudziestu czterech sztuk. Tak jak mówiłem wcześniej, ktoś to wywalił w pakiecie razem z jakimiś śrubkami, jakąś hydrauliką, nie wiadomo czym tam jeszcze. Więc myślę, że jakaś pani robiła porządki panu. No bo nikt o zdrowych zmysłach tego by nie wyrzucił, bo to jest towar, który się kupuje i to w całkiem niezłej cenie można. Także mam nadzieję, że one mi zamortyzują w jakiś sposób te zakupy. Nie było super tanio, bo to wszystko ważyło sto osiemdziesiąt kilogramów, więc zapłaciłem dwieście sześćdziesiąt złotych już po rabacie. Tutaj jeszcze faja pokoju od jakiegoś większego silnika. Ja potrzebuję dokładnie taką, ale mam nadzieję, że z wnętrza tej fai wyciągnę elementy, które mi pomogą zreanimować tęże faję, bo nie jest pęknięta, więc jeszcze do czegoś się nadaje. No i mały, fajny radiator do stabilizatorów, na przykład siedemdziesiąt osiem zero pięć w obudowie T O dwieście dwadzieścia, z tego fajny regulowany zasilacz ostatnio zrobiłem, ale jeden taki stabilizator bodajże jest w stanie przerzucić prąd o strumieniu jednego ampera, więc coś mocniejszego bym skołował. No dobra, a teraz wracając do tych procków, na pewno będzie wrzawa na, w, w komentarzach pod filmem, czemu to nie chcę albo jeszcze nie zacząłem robić odzysku złota i nie przedstawiam tutaj dokładnie przepisu, jak to zrobić. No, jak po-, poglądacie różne filmy na sieci, to dojdziecie również do wniosku, że nie jest to takie proste i można laboratorium wysadzić w powietrze. Także jak nie chciałbym swojego bałaganu wysadzać w powietrze, bo teraz już jest tam spory bałagan, a później byłby naprawdę duży. Ciężko byłoby to posprzątać, więc chyba nie będę ryzykował i postaram się upłynnić to w takiej formie, jak jest teraz. No a tego trochę jest, także mam nadzieję, że ten zakup częściowo mi się zamortyzuje dzięki temu złotu.
No nie, jak ja to kupię, to znaczy, że już całkiem zwariowałem. Ale jest to konstrukcja grzechu warta. Potężne łożysko na dole z przekładnią planetarną. No nie ma co gadać, no jest to po prostu robot przemysłowy, z którego pozyskałem silniki wcześniej. Chodzę koło niego i mam cały czas wizję, do czego można by to wykorzystać. No ale razi mnie tu jedynie masa tego urządzenia, bo po prostu wygląda to okrutnie. No na tabliczce masa jest niechuda. Także pozostaje odkuć niepotrzebne elementy. Po usunięciu wszystkich niepotrzebnych elementów, czyli kolega jak poszedł na dietę palnikową, to się okazało, że waży sześćset osiemdziesiąt kilogramów. No czeka mnie tutaj też niemało roboty, żeby te obrzyny jakoś załagodzić. Także jest, będzie trochę zabawy. Ramię było strasznie zdefasonowane, ponieważ oni próbowali to prasą sprasować. I prasa, która ma dwa tysiące ton, się poddała na tym robocie, więc to też o czymś już świadczy. Na szczęście zaczęła gnieść ramię, więc ono no już nie za bardzo się do czegokolwiek nadawało, było wygięte pod kątem, rozprute z boku, także to była ogólna masakra, więc zadecydowałem, że obetnę ten złom, który nie będzie mi potrzebny. Zresztą ten kształt był taki dziwny, ono się zwężało do góry i trzeba zrobić po prostu zwykły profil z blachy pięciomilimetrowej. Myślę, że spokojnie z piątki to wystarczy i wytrzyma mój pomysł z wykorzystaniem tego na tracker fotowoltaiczny. No tak, już tam koncepcji na tracker, na tracker było u mnie milion, ale za każdym razem napotykam fanty, które jeszcze lepiej się do tego nadają. Zresztą nawet nie podejrzewam, że nie powstanie u mnie jeden tracker, tylko więcej trackerów, więc to zresztą nawet jeżeli by się okazało, że mam ich za dużo, to, to jest to towar taki raczej, myślę, że chodliwy, także spokojnie można to spieniężyć w razie niewykorzystania, więc tutaj bym zbyt dużą ilością trackerów się specjalnie nie przejmował u siebie. No w każdym razie jest to potęga no niesamowita. Teraz będę miał zagadkę, jak to zwalić z samochodu, ponieważ posiadam jedynie podnośnik dwukolumnowy, ale to jest do ogarnięcia. Zobaczymy. No sześćset osiemdziesiąt kilogramów. Po poważnych negocjacjach wyszło osiem stówek do zapłacenia. Uważam, że to jest i tak rewelacyjny wynik, bo gdyby chcieć zbudować najprostszą konstrukcję, nie wiem, nawet na cztery moduły fotowoltaiczne, no to jeżeli ta konstrukcja miałaby być mobilna w dwie strony, to nie ma szans, żeby się zmieścić w tym budżecie. No i zaraz pójdą komentarze. Ło panie, gdzie tam za osiem stów, to tutaj kawałek rurki ze złomu, jakieś zawiasy od bramy i będzie. Ło panie, to nie takie proste. Boki samochodu mi tu przeszkadzają. Jakby to była przyczepa, to nie byłoby problemu. Ale jednak widzę tutaj jakąś nadzieję. Muszę to ustrojstwo obrócić.
Tak, aby móc wyciągnąć to maksymalnie na brzeg paki. To się nakręciłem, a idzie to z pewną nieśmiałością. Podejrzewam, że ów prasa dwa tysiące ton musiała odcisnąć jakieś piętno na tej przekładni, bo ma takie momenty, gdzie jest trudniej wykonać obrót, a takie, gdzie jest łatwiej, więc no niestety, ale to do przemysłu nie będzie, do mojego zastosowania wystarczy. Z jakieś zapasne je ciastki wypadły. Dobra, teraz to chociaż przesunę do tyłu bardziej. No i od razu środek ciężkości poleci, bo zawias jest przesunięty w tą stronę koła. Tutaj to bardziej nie pójdzie. Co bym lampy nie musiał za chwilę nowej kupować, bo, bo już budżet się skończył w tym roku na serwis te piątki. Mała przerwa, ale może nie będzie źle. Nie jest to prawda droga ta lampa, ale jak da się nie kupować, to po co kupować? O! Nie. Coś tu brakuje. Chyba żeby teraz już ciut do przodu pojechać z tym ustrojstwem. Tak chyba zrobię. W sensie ustrojstwo zostaje z tyłu, ja jadę do przodu. A coś tam widzę jedzie. Niedużo, ale zawsze. Jeszcze z dziesięć centów i przestawiam łapy. A jeszcze chyba trochę do góry. I do tyłu. Wy widzicie więcej tam w monitorze czy w telefonie, to krzyczcie, co się dzieje, bo ja idę do przodu.
No dobra, teraz trzeba to przestawić. No, chyba nie wypadnie. Nie chciałbym tu jeszcze łatać dziury w podłodze. No dobrze, taki patent zastosowałem. Teraz zobaczymy, czy te pasy się nie będą wyciągać za mocno. I czy do sufitu samochodu nie będzie zbyt nisko. No prawie wisi. No dobra. Teraz wisi całkiem. Można jechać do przodu. No dobrze, ustrojstwo wyszło z wozu, ale teraz trzeba jakiś wózek transportowy do tego. No niestety te, które mam, są trochę za delikatne do takiego obciążenia. A może coś innego? Jak to jest taki odlew, to ja się nie dziwię, że to tyle waży. Pomimo ogólnej pancerności, to niestety materiał filmowy tego nie oddaje. Wszystko wydaje się mniejsze w telefonie niż jest naprawdę. Trzy rurki powinny starczyć. Mam nadzieję, że moja piękna, modna włoska terakota nie ucierpi na tym pomyśle. O! Ucieka! To skubana. Jak ona tak może uciekać? What? Ty. No okej. Pojazd stoi na rurkach. I teraz mam nadzieję, że będzie miejsce, żeby popchnąć go w bok, bo inaczej nie wyjadę busem z garażu. A jakoś tam chyba pojedzie. No, to tylko półki.
Kurczę, trochę, trochę to niesterowne jest. Szału nie ma z prędkością ani zwrotnością, ale jak no, jednoosobowy transport takiego klocka to tak jest nieźle, uważam. Okej, udało się, także teraz mogę wyjechać busem i poddać jakimś czynnościom kosmetyczno-serwisowym tej przekładni, w sumie to dwóch przekładni, bo dostało się do wnętrza niewielka ilość wody, ale to może zrobić niezłego bałaganu, jak upłynie jakiś tam czas. Więc pokombinuję, żeby ją stamtąd wydostać, wyczyścić to, wydmuchać. O, jest nawet ostrzeżenie, żeby nie podłączyć zasilania do kontrolera przed naprawą robota, bo może spaść. No ten już bardziej nie spadnie, a i zasilania jeszcze nie ma do czego podłączyć, więc nie ma stresu. Bus wyjechał, a ja jadę z powrotem z robotem na spacer pod podnośnik. Tym razem, żeby go położyć na boku. Tak, aby była możliwość wypuszczenia resztek wody z tej głównej oto przekładni. Nie ma innej opcji. Jedynie położenie na bok może tutaj zrobić robotę. Tak naprawdę powinno się to rozebrać na części pierwsze i wszystko umyć i wydmuchać. No ale w pierwszej kolejności muszę pozbyć się wody, bo ona tu jest najbardziej niebezpieczna. Co ma wisieć, nie utonie. No trzeba będzie chyba rurką trochę pomóc, co by chłopaczyna grzecznie położył się na bok. Niestety nie mam tutaj nikogo do pomocy. Już teraz rurka niepotrzebna.
No. O to mniej więcej chodziło. No to biorę się za wygrzebywanie zylcu. Ponownie. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie. Dobrze, że mam stare szmaty. No i to byłoby chyba na tyle. Tutaj trzeba poczekać, aż wszystkie ekskrementy spłyną z tej przekładni, a dopiero później ją wypłukać pod ciśnieniem. To tak na szybko, ale tak myślę, że warto byłoby to rozebrać. Jadę zobaczyć, czy są jakieś grzyby w lesie. Trochę rośnie grzybów w lesie. Ładniutki. I przy samej drodze. Nikt go nie zauważył. Taki ładny, wielki kapelusz. Ale robale go zdziesiątkowały. Na grzyby to się chodzi po lesie, a nie jeździ rowerem po drodze. Ale jak na szybką akcję i krótki przejazd, to może być. Świetny widok. Tak mi się to podoba, że zabrałbym do domu, ale nie przejdzie przez drzwi. Dzisiaj zrobił się fest długi odcinek. Do zobaczenia. Cześć!